To chodziłam tu na Kruczle, tu zaraz za tą fabryką, bo to była fabryka y, y, tych y, guzików. Smród był czasami taki okropny, bo nie wiem, z czego oni tam robili. Zawsze o dwunastej syrena ryczała, no, na obiad, przerwa. I teraz tam e, jakiś budynek, tam elektrownia czy coś, jakieś tam urządzenie, ale tam nie było, tylko była taka dość szeroka droga, na skróty się leciało tam. I na tą rękawkę to się na skróty lecieli. Dlaczego ten raz, że bliżej, prawda? Nie tu od y, y, rękawki naprzeciwko Krakusa. Tak to się, taka była droga z poręczą, ze wszystkim. Teraz bardzo zarośnięta, wszystko zarośnięte. Przedtem te krzemionki to była łąka, pola uprawne. Ja pamiętam, jak tam były ziemniaki, buraki, pszenica, żyto, tam takie całe pola. No i takie boisko naraz gdzieś wygrali w, a to? Dwie wojny, czy, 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 czy w, dwa ognie, o, dwa ognie to się nazywało. I tam, wie pan, jak jest ten kościółek świętego Benedykta, to szła taka piękna aleja tam w stronę Sztreki, jak się to mówiło. I tam, proszę pana, cała wysadzana z jednej strony drzewa akacji. Jak to zakwitło, jak to pachło. Te drzewa, co prawda, trochę były postrzożone na, wszystkie, na zielone świątki, bo się urywało i każda brama obowiązkowo była ubrana tymi gałęziami. Ale oprócz tego te drzewa były o tyle dla nas, dla dzieci, dużą radością, bo tam sznury się zawiązywało i się huśtawki robiło i tam tego wzdłuż tej alei z jednej i z drugiej strony, jak było święto Rękawki, to była, były stragany, prawda? Później były tam te karuzele, cuda, wspinanie się na ten słup po kilo kiełbasy na górze wywoskowane. I, a tu od strony Rękawki, od Krakusa, ta droga taka zabezpieczona poręczą, to tam przeważnie żebracy byli. No więc myśmy między innymi, nie było przed wojną, proszę pana, zwyczajów kieszonkowych, kieszonkowe dla dzieci. Dzieci dostawały tam jak z jakiejś okazji, prawda, te pieniądze, czy ewentualnie zaoszczędziły na czymś, czy tam, no, w każdym razie nie było kieszonkowego. No więc jak mieliśmy tam uskładanych tych trochę groszy, żeby sobie coś tam, jakąś tą piłkę na gumce kupić, jojo, czy coś innego, to myśmy no, zbierali. Tędy nie było ani jednego żebraka, ale tam było już sporo. A uczyli nas w domu, że każdy jak rękę wyciąga, to jeśli masz, to musisz dać, bo jak nie, to Pan Bóg widzi, prawda? No to woleliśmy tędy chodzić, jak tamtędy. No, z tym wszystkim. Tam też jest ten fort. Bardzo lubiłam ten fort. Tam jedna z koleżanek naszych mieszkała. Tam były y, mieszkania, które sobie wszyscy bardzo chwalili. Nawiasem mówiąc, y, ciepłe były, bo chociaż no mury grube, ale jednak było ciepło. Pamiętam, że jak tak raz byłam u niej, to okno mi zaimponowało, bo to takie strasznie duży parapet. My siedziałyśmy w kucki w obydwie na tym parapecie, jeszcze żeśmy się bawiły, prawda? Jeszcze było miejsce na coś więcej, prawda? Także i to tętniło życiem, tam zawsze było to życie, pomimo że nie tego.